Swap silnika to jest nic innego jak po prostu wymiana silnika tego oryginalnego, który wyszedł z fabryki, czyli konkretnej pojemności, konkretnego modelu o konkretnym kodzie, no po prostu inny, który nam się żywnie podoba, bądź który często jest gdzieś tam zmieniany z tytułu tego, że poprzedni silnik może być za słaby, bądź ma jakieś wady fabryczne. Pokrótce wymiana silnika na totalnie inny, niefabryczny.
Raczej słyszy się przy wymianie silnika w samochodach, które są powiedzmy na użytek torowy czy wyścigowy, ale czy zdarza się, że chociażby u Was ludzie, którzy jeżdżą takimi zwykłymi osobowymi samochodami bez przeznaczenia takiego torowego, również decydują się na taką wymianę?
Jak najbardziej mamy paru klientów, którzy chcieli zrobić swap silnika, nie tylko wymianę po prostu, bo stary był niesprawny, tylko swap na silnik z większą pojemnością, z większą mocą. Oczywiście to są kwestie bardzo mocno indywidualne, nie jest to nigdy rzecz prosta, zawsze tutaj gdzieś trzeba z klientem dokładnie ustalić szczegóły. No, w mechanice nie ma rzeczy niemożliwych, ale też wszystko oczywiście jest bardzo czasochłonne, no i niestety worek pieniędzy przy tym to często jest za mało.
Co z silnikiem w takim typowym samochodzie musiałoby się wydarzyć, żeby trzeba było go wymienić na jakiś inny model?
Często mamy po prostu normalną wymianę silników z racji tego, że naprawa silnika, który w tym samochodzie od nowości był, jest po prostu nieopłacalny i zakup drugiego silnika używanego jest bardziej opłacalny, nawet jeśli trzeba przy nim zrobić jakieś nieduże naprawy. A jeśli mówimy tutaj o swapie, czyli o wymianie silnika na całkowicie inny, najczęściej to są wady fabryczne silników, które tak jak Porsche miało bardzo sławne silniki 4,5 V8 w benzynie, które miały bardzo duży problem, jeśli chodzi o przegrzewanie się, o pękające tuleje. Jedni robią remonty, inni wkładają tam silniki od innej wersji, też Porsche, które są w miarę dostosowane. To są najczęściej silniki VR6. No i po prostu tutaj gdzieś tam kosztem często mocy zmieniamy silnik w takim cywilnym samochodzie na mniejszy bądź na mniej awaryjny. No a jeśli mamy tutaj na myśli motorsport, no to tutaj najczęściej zawsze idziemy w górę.
Silnik to serce samochodu, podłączenie chociażby wiązki elektrycznej to chyba jeden z tych najmniejszych problemów przy wymianie silnika. Jest to chyba dość czasochłonne.
Samo podłączenie wiązki do silnika, no głównie jeśli mamy swap, to mamy swap całego silnika ze sprzętem i z wiązką silnikową. Problemem jest tylko i wyłącznie podłączenie później tego sterownika nowego silnika z licznikami, ze stacyjką, z wyposażeniem, które już było w tym samochodzie. Najczęściej jest niekompatybilne. Gdzieś tam w starszych samochodach nie miało to większego problemu, bo te sygnały były w miarę podobne, ale w nowych autach, gdzie mamy jeszcze kodowanie, programowanie, często bez dodatkowego sterownika, który nam to wspomaga, przetwarza sygnały z jednych na drugie, żeby po prostu się nie pogryzło, nie jest to możliwe.
Czy jeżeli na przykład jeżdżę BMW, ale w oko wpadł mi silnik powiedzmy Mercedesa, kompresor, czy taka możliwość wymiany będzie mogła się odbyć? Czy to muszą być konkretne silniki z konkretnych samochodów, które tylko i wyłącznie na przykład z tej samej marki które będzie można podmienić, czy ta możliwość jest taka dużo bardziej rozległa?
Jeśli tutaj będziemy się zamykać w jednej marce, czyli będziemy wymieniać silniki jednej marki, kwestia tylko i wyłącznie pojemności, będzie po prostu to łatwiejsze. Ale jak najbardziej można wymienić sobie silniki prawie dowolnie, byleby nam gdzieś tam problemy czysto konstrukcyjne nie przeszkadzały. Jak najbardziej taka wymiana jest możliwa. Jest bardzo dużo projektów na internecie, począwszy od Poloneza z silnikiem BMW, poprzez Poloneza z silnikiem V8 Forda, przez maluchy z różnego rodzaju silnikami od czterocylindrowych do nawet V8. Także możliwości jest naprawdę bardzo dużo. Zdarzają się auta, gdzie z benzyny zmieniamy na diesla bądź na odwrót. Także wszystko jest możliwe. Kwestia jest po prostu później tego, że ten samochód nie był fabrycznie do tego przystosowany, więc żeby mieć takie czyste sumienie, pewność, dobrze jest zawsze sobie zwiększyć troszeczkę układ hamulcowy na większy, bardziej efektowny w działaniu, żebyśmy mieli pewność, że ten samochód po podniesieniu mocy na pewno się zatrzyma. Tutaj też zdroworozsądkowo do tego musimy podchodzić. Jeśli mamy mały silnik na aluminiowym bloku, który waży do około 80-90 kg, no to wkładanie silnika bardzo dużego V8 z żeliwnym blokiem, gdzie sam silnik potrafi ważyć 300 kg, tutaj też musimy brać pod uwagę zawieszenie, układ kierowniczy, żeby ten samochód pomimo jakichś tam zabiegów niekoniecznie oryginalnych, niekoniecznie zgodnych z przepisami, bo tutaj już jest druga sprawa, czy taki samochód później będzie dało się przerejestrować, zmienić wartości w dowodzie, żeby on mimo to był bezpieczny, dało się nim przede wszystkim zatrzymać i skręcać.
Mówiłeś o hamulcach, a powiedz co na przykład ze skrzynią biegów, czy z układem dolotowym. Czy to wszystko również da się w jakiś sposób wyadiustować na potrzeby nowego silnika, czy również będą potrzebne nowe układy?
Układ dolotowy jak wydechowy to są układy, które nie stwarzają większych problemów, jeśli chodzi o przeróbki. Często w autach seryjnych one są po prostu zmieniane celem podwyższenia osiągów. Układ napędowy, czyli skrzynia biegów, jeśli to jest napęd na tył, czyli wał napędowy, tylny most, to są już elementy, które najczęściej idą z silnikiem, który jest swapowany, chyba że konstrukcja tego nie pozwala, chyba że ktoś chce z manuala mieć automat, bądź na odwrót. Jak najbardziej też takie rzeczy da się wykonać. Tutaj jest kwestia gdzieś tam dorobienia odpowiednich adapterów, przejściówek, czy to też zwiększenie hamulcy z mniejszego rozmiaru na większy. To jest też często dorobienie przewodów hamulcowych w stalowym oplocie o odpowiednich końcówkach, o odpowiedniej długości. Także wszystko jest praktycznie możliwe, kwestia wyobraźni.
Czy już po takiej przeróbce jest potrzebna jakaś homologacja bądź jakiś wpis do dowodu rejestracyjnego?
Jak najbardziej, jeśli zmieniamy w samochodzie parametry, które mamy zapisane w dowodzie, czyli przede wszystkim zmieniamy pojemność, zmieniamy moc, zmienia się waga auta, no bo najczęściej te silniki nie ważą tyle samo. Powinniśmy się udać na okręgową stację kontroli pojazdów, zgłosić coś takiego, a dana stacja już nas poinstruuje dokładnie, co musimy zrobić, jakie dokumenty musimy dostarczyć, jakie badania muszą być przeprowadzone, żeby w pełni legalnie móc takim samochodem jeździć po naszych polskich drogach.
Zostawiam Ci samochód powiedzmy w poniedziałek rano. Jak długo może zająć taki swap silnika?
Wszystko oczywiście w zależności, jaki to jest samochód, jaki to jest silnik, jaki to jest swap. Jest taki zabieg możliwy w ciągu 1-2 dni.